Witajcie kochani, jestem w Książu. Idę właśnie na punkt widokowy. Zaprowadziłam dzieci do przedszkola. Wskoczyłam w autobus numer 8. Przyjechałam z samego rana do Zamku Książ, żeby napić się wody i zjeść bułkę z budyniem. <laughs> Bardzo mi brakuje natury, dlatego tu jestem. Trasa jest taka. No, oczywiście można iść naokoło, pewnie wtedy jest delikatniej. Ale zobaczcie na to. Bajka, co? O, tego było mi trzeba, spójrzcie. A tam jest punkt widokowy. Z widokiem na Zamek Książ, tylko muszę tam dojść. Mam nadzieję, o zobaczcie jak tam, jaka piękna przepaść. Staram się iść tak, żeby jak najmniej się trzęsło. Mam nadzieję, że da radę to oglądać. No, spójrzcie, jaki piękny punkt widokowy, piękna barierka z drewna. I zaraz zobaczymy cudowny Zamek Książ. Kocham to miejsce. Jakie powietrze. Uwaga. Uwaga. Ach. To będzie to. Spójrzcie na to. Wow. Czy to nie jest piękne? Czy nie było warto? Zamiast pić kawę w domu, przyjść tutaj. Szkoda, że sobie kawy nie przyniosłam. Spójrzcie na to. Jakie to jest piękne. A tam gdzieś w dole szumi strumień. Tam gdzieś tam. Pięknie. Spacer jest udany, bo mimo że mam alergię na pyłki, czasem mam czerwone oczy, katar, no to wzięłam sobie alertek i to załatwia problem. Więc mogę wtedy być w tak pięknych okolicznościach przyrody i nie martwić się. O, coś takiego. Na mnie to działa. Także. Jest też tutaj stadnina ogierów w Zamku Książ. Jakby ktoś lubił jazdę konną lub chciał się nauczyć. W Zamku Książ są oczywiście pokoje do wynajęcia. Obok też jeszcze jest drugi, taka część mniejsza. W Zamku Książ nie pamiętam nawet, ile kosztuje nocleg. Chyba od 200 zł.
Czujecie klimat? Można tutaj przyjechać na rowerze. Trasa jest całkiem znośna, przez Podzamcze szczególnie. Albo autobusem numer 8. Chwila, moment i jesteście na miejscu. Kochani, chciałabym Was nauczyć odpoczywać. Gdy jesteście w tak pięknych okolicznościach przyrody, a macie, dajmy na to, mało czasu, chcielibyście odpocząć, zrelaksować się, poczuć ten klimat, to zróbcie tak. Najpierw trzeba znaleźć miejsce, gdzie nie ma ludzi. Jak najbardziej dzikie, ale bezpieczne. Usiąść na kamieniu lub na trawie, żeby mieć kontakt z naturą. Zamknąć oczy i wyłapywać dźwięki. Ja słyszę szum strumienia, słyszę ptaki z prawej strony i przede mną, słyszę, jak szeleszczą liście z lewej strony. Słyszę muchę. I teraz mogę rozpocząć relaks, nadal bez otwierania oczu. Głęboki wdech nosem i wydech ustami, bardzo powoli. Najważniejsze, żeby powietrze wchodziło przez nos i wychodziło ustami, z płuc, z przepony, nie tylko z gardła. Aby było odczuwalne, że całe ciało oddycha, całe ciało chłonie piękno tego miejsca. Czuję teraz powiew wiatru na mojej skórze, na szyi i ptaki. O, przeleciała mucha. O, coś tam trzeszczy na drzewie. Ja już odpoczywam, mimo że nagrywam film. O, złamana gałąź, ale to już chyba ludzie jacyś idą. Także życzę Wam tego samego. Relaksu w środku natury.
Podeszłam jeszcze tutaj w Zamku Książ od dzikiej strony. Tutaj jest po prostu przepaść, także nie polecam tutaj podchodzić osobom z lękiem wysokości, ponieważ spójrzcie, tu jest skała, tu już nie ma żadnej barierki. Tutaj jak podejdę, to po prostu jest przepaść, a obok <laughs> mnie są wierzchołki drzew. Także to troszkę przeraża, bo one są bardzo blisko i są wysokie. Nawet mi się troszkę uginają nogi. Ale widoki są bezcenne. Także albo dziko, albo bezpiecznie. Ale Zamek Książ jest piękny. Tutaj naprawdę można odpocząć. I do góry. <laughs> Dobra, już. Jeszcze jedną rzecz chciałabym dopowiedzieć. Bo tutaj w Wałbrzychu kolejna atrakcja turystyczna oprócz Zamku Książ to jest palmiarnia. Tylko że z mojej perspektywy chodzenie do palmiarni w dzisiejszych czasach, no to po prostu ogromny smutek i rozpacz. Oglądanie palmy, która jest w oszklonym pomieszczeniu, gdzie przez tą epidemię mamy tak ogromne pragnienie wyjazdu za granicę, żeby te palmy naprawdę zobaczyć na żywo i być na plaży, <laughs> tak? A chodzenie do palmiarni ze 30 lat temu może miało sens, gdy wyjazdy były trudne i drogie, a teraz wyloty są tanie, epidemia już w końcu się w miarę kończy. No to marzymy o tym, żeby naprawdę wyjechać za granicę, <laughs> gdzie jest ciepło i popatrzeć na palmy, a nie żeby iść do palmiarni, prawda? Także moim zdaniem Wałbrzych źle się reklamuje. Zamek Książ, stadnina koni, dworzysko w Szczawnie Zdroju, to ma sens, ale wszystko pozostałe, no... Wałbrzych jest cudowny i piękny, tylko jeszcze nadal nie ma osoby, która by go dobrze rozreklamowała. Najlepsza kampania reklamowa to był ten Złoty Pociąg, tak? Bo o Złotym Pociągu to słychać na całym świecie. Może kiedyś ktoś wpadnie na coś, żeby, kurczę, no, żeby ten Wałbrzych pokochali także inni i mieli na to szansę, a nie tylko ulotka Wałbrzycha wygląda tak, że masz Zamek Książ, fabrykę porcelany i palmiarnię. I jeszcze kopalnię.
No właśnie. <laughs> Chyba robił to ktoś, kto nie kocha Wałbrzycha. Ja go kocham całym sercem i Książ popieram. Stadninę koni, dworzysko w Szczawnie-Zdroju. No dobra, Szczawno-Zdrój to może nie Wałbrzych, no ale prawie Wałbrzych. To jest nasza okolica, tak? My tym żyjemy. Jest pełno różnych pięknych miejsc, ale takich właśnie związanych z naturą, gdzie Wałbrzych się wyróżnia, gdzie Wałbrzych jest wyjątkowy i szczególny. Także reklamujcie Wałbrzych, przyjeżdżajcie tutaj. Pokochajcie to miejsce tak jak kocham je ja. Pa!